Byłem stoczniowcem. Ja pracowałem w stoczni od siedemdziesiątego roku i w dniach pamiętnego Stoczni Gdańskiej imienia, imienia Lenina, to teraz to się toczy taka wielka, wielka walka, jak powinna się nazywać.
W jakiej stoczni? Imienia Lenina.
Moim zdaniem powinna się jednak nazywać Solidarności. I byłem mistrzem na Wydziale K jeden, kiedy wybuchł, wybuchł ten historyczny strajk w obronie na początku Ani Walentynowicz. Od czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku brałem w tym, w tym historycznym wydarzeniu aktywny, że tak powiem, udział. Po zalegalizowaniu związku przy Komisji Zakładowej Stoczni Gdańskiej powstał Komitet Obrony Więzionych za Przekonania. Inspiracja wychodziła od tych starych opozycjonistów, Dariusza Kobzdeja, Olka Hala, Tadeusza Szczudłowskiego jeszcze z Robcio. I przy Komisji Zakładowej powstał ten komitet, gdzie, w którym działali praktycznie niezwiązkowcy. To nie ma co tutaj owijać bawełnę. Była to mm, komórka albo organizacja Komitetu Obrony Więzionych za Przekonania e, sensu stricto polityczny, które zaglądało, zaglądało władzy za kulisy, do kieszeni, co się dzieje, dlaczego S B ma takie prawa, co się dzieje w więzieniach. Zbieraliśmy pieniądze, prawda, dla ludzi, którzy byli skazani, dla ich rodzin, e, dla adwokatów. I tak to wyglądało. No i z chwilą wprowadzenia stanu wojennego to w ogóle była całkiem niesamowita e, historia, ponieważ ja ze stoczni, niby najlepiej poinformowani, Lechu tu pod bokiem, komisja zakładowa, komisja krajowa w Gdańsku, a ja dzień przed tym w delegację związkową pojechałem na południe Polski święcić, poświęcić tablicę upamiętniającą grudzień siedemdziesiąt jakiegoś Prudnika na Opolszczyźnie, gdzie, gdzie nigdy, nigdy nie byłem, ale nam zależało na tym, żeby wspomagać te słabsze ośrodki. Pojechałem tam i oni mnie zwinęli w hotelu z dwunastego na trzynastego grudnia, chociaż w tym samym momencie dobijali się u mnie w domu na gdańskiej Morenie. No i tym to sposobem trafiłem na tą Opolszczyznę, znaczy najpierw siedziałem w areszcie śledczym w Opolu i później w zakładzie karnym w Nysie, ale to się nazywało, że to były obozy internowania. Nie będę tutaj mówił konkretnie o naciskach, dlaczego ja, dlaczego zdecydowałem się na wyjazd i czy moja żona, która była też szefową, nauczycielka zresztą, Solidarności w szkole, w jednej ze szkół we Wrzeszczu Gdańską, zdecydowałem się na wyjazd, ale było tak ciężko, że, że w więzieniu się zdecydowałem na wyjazd z Polski.
A to była propozycja ze strony S B?
Bardzo mocno, bardzo mocno, bardzo mocno. Oni,
Nie do odrzucenia?
Oni powiedzieli wyraźnie, że internowanie dla mnie się, dla innych się skończy, dla mnie nie, ponieważ ja nie jestem żadnym związkowcem, jestem przeciwnikiem politycznym, albo ja miałem w aktach wpisane, że jestem zdolny do zadań destrukcyjnych, a nawet sabotażowych. Ja naprawdę nawet w wojsku nie byłem, a ja miałem coś takiego wpisane i oni mnie w ten sposób traktowali, bo komitety to były takie, komitety obrony więzionych za były taką bardzo niewygodne dla ówczesnej władzy, prawda, bo to yy, organizacja, która chciała zdemaskować to bezprawie, albo próbowała zdemaskować, albo nagłaśniała, przecież my wydawaliśmy biuletyny i tak dalej. I wyjechałem, znaczy zdecydowałem się wyjechać i oni mnie nie wypuszczali. Ja myślałem, może wypuszczą, może dam dyla do podziemia, może nie. Musiałem ustanowić pełnomocnika, którym została moja żona, której kazali zlikwidować mieszkanie, wymeldować się z Gdańska, kupić bilety
Gdzie?
do Niemiec. Ona, znaczy dla mnie było wszystko jedno, ja troszeczkę francuski wtedy znałem. Myślałem, że może do któregoś z krajów Beneluxu, bo my nie mamy żadnej rodziny, nie mieliśmy na, zacho- na zachodzie. Ale um, ambasada Niemiec jakby pierwsza wyciągnęła pomocną dłoń do mojej żony, która wtedy z małym dzieckiem chodziła od ambasady do ambasady i mówi, dajcie nam azyl, żeby męża wypuścili. I oni Niemcy pierwsi się zdecydowali. Pojechaliśmy tak na chybił trafił, na Westfalii, wysiedliśmy w Gelsenkirchen, to jest, myślałem Westfalia, duży okręg przemysłowy, tam będzie może najłatwiej o pracę. I po prostu wsiedliśmy w taksówkę na dworcu i powiedzieliśmy polityczny azyl, tak jakoś gdzieś tam ze słownika, i on nas zawiózł na drugą stronę ulicy, gdzie poprosiliśmy o azyl polityczny, ja, moja żona i y, synek Maciek, ośmioletni wtedy. Y, wszyscy z paszportami w jedną, jedną stronę. No jeżeli ja byłem już tym wrogiem politycznym, no jest okej, dostałem ten paszport w jedną stronę, ale żeby dziecko dostało paszport w jedną stronę, no przecież on powinien dostać normalny paszport, jeżeli już miał jechać ze mną. No i tam przemieszkaliśmy około roku, bo czekaliśmy na te wszystkie formalności tego, ale w międzyczasie przyszła propozycja z rozgłośni Polskiej Radia Wolna Europa, żeby, żebym się do nich zgłosił, ewentualnie na kilka wywiadów albo... Takim przełomowym momentem było to, że napisałem swoje wspomnienia. Właśnie jeszcze tam od razu po więzieniu na zachodzie spisałem to ręcznie i, i, i spisałem swoje wspomnienia na zew paryskiej kultury redaktora Giedroycia i, i rozgłośni Polskiej Radia Wolna Europa. I ta praca została nagrodzona. To się nazywa Wspomnienia Stoczniowca i tak jakby na bieżąco, na żywo to opisałem. Ja tu dzisiaj czytam, oczywiście ja jestem dziennikarzem teraz i oczywiście sto razy lepiej bym to napisał, prawda? Ale tego nie wolno poprawiać, bo jestem już teraz za, za mądry. Tak, tak. To, to bym skreślił, a tam bym dodał, prawda? I dlatego to, to tak zostawiłem. I Byłem kilk-, na kilku wywiadach, to jest około chyba siedemset kilometrów od Monachium i, i padła propozycja, że oni mnie zatrudnią na kontrakt e, w tak zwanej redakcji robotniczej. Znaczy duże zakłady pracy, e, represja na związku, kontakt z Biurem Brukselskim Solidarności i to było, to było moją działką, tak, tak.
Ale Radio Wolna Europa, tak?
Radio Wolna Europa. I wtedy się przeniosłem już do, do Monachium z całą rodziną.
W którym to roku było?
Dostaliśmy w osiemdziesiątym czwartym w połowie, bo wyjechaliśmy w osiemdziesiątym drugim w lipcu, ale dosłownie oni wtedy mnie wypuścili, jak żona w Gdańsku pokazała bilety, to wszystko, wymeldowanie i zdanie mieszkania. I wtedy oni mnie w tej Nysie na południu Polski wypuścili. Ja miałem czterdzieści osiem, ledwo przyjechałem do Gdańska i od razu trzeba było te spakowane walizki wziąć i jechać już, już w nieznane, totalnie w nieznane, bo nic nie wiedzieliśmy, języka nie znaliśmy nic. No a i wracając do tego, do tej propozycji, przenieśliśmy się do Monachium, tam to się wiązało z dużymi udogodnieniami. Raz, że świetne zarobki, drugie, że mieszkanie służbowe, to wszystko odpadało, umeblowanie, że ludzie pracujący w Radio Wolna Europa mieli bardzo dobre warunki, ale znowu z drugiej strony to było to, że to było jednak takie getto, bo z nami się bali kontaktować i Polacy, którzy nawet wyjeżdżali wtedy, bali się, rodziny miały szlaban, wszystkie rodziny miały szlaban na paszport, tutaj nikt z naszych nie mógł. No także pierwszy raz w Polsce, potem mogłem tylko po osiemdziesiątym dziewiątym roku się znaleźć, tak, tak.
I jakaś rodzina też nie była.
Nie, no bo oni nie dostawali paszportu po prostu. Nawet nie tylko do Niemiec. Wiem, że siostra żony y, chciała odwiedzić rodzinę w Stanach Zjednoczonych, też nie dostała, mimo wszystkich wymogów, prawda. Amerykanie zgadzali się na wizę i nie, nie, nie dawali paszportów. Zresztą wiem, przeglądając te wszystkie akta, które się zachowały w I P N-ie, że jeszcze w osiemdziesiątym szóstym roku była prowadzona przeciwko mnie, prawda, dochodzenie jakby, skąd dostaję informacje już jako pracownik Radia Wolna Europa i były stenogramy moich audycji. Ja miałem dwie audycje w tygodniu, jedną piętnastkę, jedną dziesiątkę. Oprócz tego prowadziłem od czasu do czasu według grafików akty wydarzenia opinie, to taka główna polityczna audycja. Ale oni czekali, oni czekali, oni czekali, żeby złapać. Znaczy kanał był na pewno inwigilowany, bo niektóre rzeczy, które oni, jak ja czytam, to ktoś tam musiał być. Oni wiedzieli dokładnie, gdzie ja mieszkam i co robię, jakie audycje. I w aktach są na przykład stenogramy moich audycji też. I potem w porównaniu z tym, co się działo na przykład w Słupsku, prawda, no rzeczywiście to się zgadzało, więc to musi ktoś tam nadawać. Tak. Ale oprócz tego, że Że pracowałem w Radiu Wolna Europa praktycznie od samego początku działałem politycznie. Bardzo, bardzo, bardzo mocno w Polskiej Partii Socjalistycznej Lidii Ciołkoszowej z Londynu. No zresztą Polska Partia Socjalistyczna była bardzo dużą i prężną organizacją na emigracji i była jakby głównym zapleczem politycznym rządu londyńskiego. Bo przy rządzie londyńskim funkcjonowała też Rada Narodowa, to jakby emigracyjny parlament, zresztą miałem zaszczyt być posłem tego parlamentu. I, i, i działałem w tej Polskiej Partii Socjalistycznej, a w Niemczech komitet, jakby oddział niemiecki był chyba najbardziej liczny, ale to chyba dlatego, że najwięcej emigrantów, prawda, znajdowało się, szczególnie y, y, najmłodszego pokolenia tego solidarnościowego rzutu w tym czasie. I P P S emigracyjna w Niemczech była, była bardzo mocna. No niestety, niestety po odzyskaniu niepodległości, prawda, próbowaliśmy tutaj coś zrobić razem z Janem Józefem Lipskim i tak dalej, ale znaczy według zgodnej opinii to wygląda tak. I powiem to brutalnie, tak było, że po prostu okrągły stół zagwarantował lewą stronę sceny politycznej dla, yy, yy, dla yy, tak, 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 S D tego i potem Sojuszu, prawda, bo znaczy dla byłych komuchów. I, i, i tak jest, tylko że oni z socjaldemokracją nie mają niestety nic wspólnego, od samego początku nie mieli. Ale dlatego nie pozwolono na odrodzenie się Polskiej Partii Socjalistycznej, która przecież w okresie międzywojennym była pa, potęgą, potęgą. Tak. Yy...
Czy jakieś działania na rzecz Solidarności w kraju jeszcze pan podejmował?
Znaczy ja tutaj, bo tego było całe mnóstwo, prawda, bo jeżeli się działa w takiej organizacji, czy takiej partii jak P L P S, to ona też działa na rzecz kraju. Zresztą wszystkie organizacje niepodległościowe, bo chyba tylko za wyjątkiem Zgody, bo była Związek Polaków Zgoda, która była no, sztucznym tworem, który no, był jakby przedłużeniem komunistycznej Polski na zachód, to było Związek Polaków Zgoda, a wszystkie inne organizacje to naprawdę to były takie, miały korzenie niepodległościowe. Ale ja tutaj jestem, żeby szczególnie mówić o jednej organizacji. Ja mówię o organizacji Solidarność Wolnych Polaków w Bawarii. Organizacji, które, która współpracowała z C S S O, czyli z tym Światowym Porozumieniem Organizacji Wspierających Solidarność. Mnie jeszcze wtedy na Zachodzie nie było, ale początków jej Istnienia należy się doszukiwać jeszcze w czasach legalnej działalności Solidarności w Monachium, a więc gdzieś tak pod koniec osiemdziesiątego pierwszego roku były takie inicjatywy oddolne, żeby pomagać i Solidarności, i Polakom, którzy teraz, prawda, no, walczą o tą wolność, prawda, i, i trzeba, i tego tam nie ma, tego tam nie ma, trzeba słać paski i tak dalej. Ta jakby nieformalna grupa, która na jednym z takich zebrań, tyle co ja wiem, nazwała się Solidarność Wolnych Polaków w Bawarii albo Bawarska Solidarność. I oni, oni zbierali wszelkiego rodzaju dary i wysyłali paczki do Polski. To wszystko było w, w kręgu Polskiej Misji Katolickiej. Zresztą misje katolickie na, nie tylko w Niemczech, są jakby naj, najbardziej ogniskują życie Polaków, no, bo są wszędzie praktycznie, a nie tak jak konsulaty, prawda, gdzie są o wiele, o wiele rzadziej. To on się konsul, tego, skupiało się to wokół Polskiej Misji Katolickiej, której proboszczem był wtedy ksiądz Jerzy Galiński. A takim głównym przewoźnikiem paczek był niejaki jak on, Podgórski, który dzisiaj, prawda, no, jest wielkim magnatem i miliarderem, właścicielem Polsatu i tak dalej. Także on wtedy zajmował się przewozem tych paczków dokładnie, dokładnie z Monachium, ale przez to rzeczywiście no, bardzo dobrze miał rozpoznane, albo jeżeli pracował dla służby bezpieczeństwa, to bardzo dobrze miał rozpoznane środowisko i skupione wokół Komisji, i Wolnej Europy, bo to, bo ci ludzie też pomagali. Gdzieś tam, aha, pod koniec osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy ja już byłem w Niemczech, organizacja ta się zarejestrowała, okrzepła i, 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 i działała. I działała na, na rzecz Polski. No to różne akcje były. A co muszę jeszcze podkreślić, że bardzo mocno w tej organizacji jakby wspomagała albo o, udzielała się aktorka Barbara Kwiatkowska-Las. Ona mm, mieszkała pod Monachium, w Waldheim, ale mieszkała w, w pięknej willi, dużej, z dużymi pomieszczeniami piwniczymi. U niej tam można było przechowywać różne rzeczy i stamtąd też wysyłano, wysyłano e, paczki. E, Solidarności Wolnych Polaków w Bawarii dużą rolę odegrali jednak pracownicy Radia Wolna Europa. Pierwszym takim oficjalnym e, przewodniczącym był Janusz Urbanowicz, pracownik działu analiz i badań R W E. Były kapitan marynarki wojennej, wyrzucony z tej marynarki jeszcze w latach pięćdziesiątych, przyjaciel Tadeusza Szczudłowskiego z Robcia, opozycjonista, to był Janusz. Potem następny był Wojtek Stockinger, Był lektorem u nas w R W E, a aktor, aktor, tak. No. A ostatnią przewodniczącą, bo organizacja działała do osiemdziesiątego dziewiątego roku, była Nina Kozłowska, tłumacz, Niemka z polskimi korzeniami, oznaczona między innymi medalem wolności, wdzięczności, przepraszam, który został ustanowiony przez Solidarność nie tak dawno.
Mhm. Mhm. A co się z panem działo po osiemdziesiątym dziewiątym roku? Czy pan się zdecydował na powrót do kraju, czy został pan na emigracji?
Tak, tak. To dla wszystkich, no, dla nas było to, no, no co robimy? Nie tylko ja, przecież to tysiące ludzi miało ten sam dylemat, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że minął pewien okres czasu, gdzie człowiek już się zaaklimatyzował. Tak. Dzieci dorosły gdzieś tam zaczęły funkcjonować.
Syn, tak?
Wnucz, w sensie tak. W, wnuczka się urodziła, tak, która ma matkę Bawarkę, a, a, a ojca gdańszczanina.
Ożenił się pan? W Niemczech.
Także i, i, no, próbowałem, próbowaliśmy wrócić, próbowaliśmy wrócić, tam były takie dosyć nawet nieciekawe czasy, gdzieś tam jakieś pieniądze zostały zainwestowane, coś tam przepadło, także troszeczkę zniechęcenia e, przyszło. A z drugiej strony, co, co odgrywało dużą rolę, że po, bo radio zostało zamknięte, prawda? E, e, że dostałem pracę, ja pracuję w administracji Uniwersytetu Technicznego do dzisiaj.
W Monachium?
Tak, w Monachium, to jest taka politechnika, znaczy nie taka, tylko to jest politechnika. I, i to tak jest trudno zostawić tą pracę, zostawić wnuczkę, bo już, już pomijam dorosłego syna, ale wnuczki to bym nie, nie zostawił po prostu. Dlatego jakoś jak taki środek zastępczy, po prostu kupiliśmy sobie mieszkanie w Sopocie i to jest mój Gdańsk i mam tam brata. Trzy samoloty dziennie do Monachium. Jak tylko tęsknota ściśnie, to natychmiast mogę być u pani, prawda? Czy tutaj, czy, czy u siebie. To już nie ma. Największy problem był wtedy, prawda? Gdzieś tam w połowie lat osiemdziesiątych, gdzie trzeba całą noc było stukać w ten telefon, czy tam kręcić jeszcze tarczą i się połączenia, połączenia z Polską nie dostało, prawda? A, a teraz Skype'y, Facebooki, Bóg wie co, to na dobrą sprawę to ja wiem, co tam kuzynka dzisiaj na śniadanie zjadła, prawda? Także czy mamuśka jak się czuje, ma osiemdziesiąt pięć lat, nie ma żadnych problemów. Tęsknota, yy, nie ma tej tęsknoty, granicy nie ma. Także za kilka godzin mogę być i, i tak. A znowu z drugiej strony, jakby nie było, to jeszcze nam troszeczkę tutaj w Polsce brakuje do tego standardu, który jest tam. Moja żona jest chora na stwardnienie rozsiane, jest to poważna choroba, prawda? I jednak ta opieka lekarska no, jest trochę lepsza już, bo Nie chcę mówić, że o wiele lepsza. Tak, tak. I dlatego zostaliśmy i nie ma problemu. Nie ma problemu. Dzisiaj mamy tutaj konferencję, prawda? Tutaj wystarczy jeden telefon czy zaproszenie i jestem. Wczoraj przyleciałem, jutro wracam. Mhm.
Świetnie, bardzo dziękuję za wypowiedź. Jakby pan mógł to odczytać do kamery, tutaj ze swoim imieniem i nazwiskiem, to jest zgoda, że pan się zgadza na wykorzystanie tego, co pan powiedział.
Okej. Ja, Bogdan Żurek, wyrażam zgodę na wykorzystanie mojej wypowiedzi nagranej do projektu Europejczycy i Polacy Solidarnie dla Solidarności realizowanego przez Stowarzyszenie Wolnego Słowa Warszawa dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku.
Bardzo dziękuję. Super, teraz odepniemy mikrofon.
W porządku?
Dziękuję. W porządku, jak najbardziej.
No to się cieszę.
Bardzo ten.